Po skończeniu studiów na kierunku zdrowie publiczne bardzo ważnym dla mnie celem było trafienie do firmy, która będzie wdrażała nowe technologie w swoje działania. W Diaverum mamy programy, które ułatwiają pacjentom kontakt z nami, ułatwiają personelowi leczenie oraz ułatwiają komunikację między personelem, który pracuje w klinikach, a biurem i całym procesem zarządczym. Kultura organizacyjna prawdziwej opieki to nie jest jednorazowa inicjatywa, którą wdrażamy. Jest to szereg działań, które podejmujemy. Na przykład po przeprowadzeniu ankiety pacjenckiej analizujemy wszystkie prośby naszych pacjentów oraz wdrażamy udoskonalenia, aby te prośby zostały spełnione, żeby było jak najlepiej pacjentom spędzać u nas czas podczas leczenia. Pomimo tego, że jestem młodym pracownikiem z krótkim stażem pracy, czuję, że mam realny wpływ na to, co się dzieje w firmie. Nazywam się Joanna Sobol, pracuję na stanowisku młodszy specjalista do spraw operacyjnych, pełnię funkcję user ambasadora w Polsce.